Gram sobie tak, wiecie, sam dla siebie też troszkę, ponieważ, no, gierka mi się naprawdę bardzo, bardzo spodobała. Dlatego, wiecie, jeżeli jakieś, yy, chodzi o jakieś właśnie, wiecie, kasę, czy tam yy, jakieś misje poboczne dodatkowe i tak dalej, inne pierdoły, no to ja sobie to, wiecie, po prostu pogram sam, nie? No chyba, że mi najdzie ochota podczas jakiegoś tam odcinka coś zrobić lub wam pokazać, no to po prostu to zrobię, nie? Ale jak na razie, pojedźmy sobie do misji fabularnej. Dobra, gdzie my to mamy? Tutaj to mamy, okej. Okay. Aha, w ogóle... Dobra, jest tu mig, jest tu mig. Dobra, no to jedziemy, nie?

O, Kid Kudi, Fajne nuty tutaj są, naprawdę fajne. Aha, za dom mam 10 iść, no dobra. Jak ja mam się tam dostać? Ja pierdzielę. Chwila, moment. Tędy raczej nie przejdę.

Seven, eight, eight, nine, ten. <laughs> ten. Ten. Stay here for a second. So an entire year and wait. Yeah, I'm sorry, mate. Really. Come here. Let's have a look at you. You look older. Oh, nice. Thanks <laughs> <Nice> for that. <laughs> it's his first birthday without Lena. Oh, how's he doing? Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control. Yolanda? His therapist. She's helping him. It's good. Just slow it's hard but we're gonna get through it mm. jax hey sorry i'm late now yeah can we uh, get a hug wow you are big <laughs> so hey what, what do you got there wow the healer Cool. You brought him a real toy, you know? huh? Hmm. Why don't you bring up your toys and going to speak with your uncle? Yeah, I'll be. I'll be up there in a sec. This matters. You being here. I just need to make sure that things are different. Oh, no

I saw the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV. Let me guess. Jax was the vigilante. No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. I gave him hell. I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister. Remember when his boy was going to have his birthday cake. That thing was an abomination. All burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. <laughs> Listen to me, I'm rambling. Oh, really? <laughs> no, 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 don't let me interrupt you. Who is this? <laughs> you think that the blogging caller ID will hide you? <laughs> I don't know what's so entertaining, but the police won't find it very funny at all. I'm going to give you some advice. Chodzi? Are you listening? Go outside. Peel, peel, peel. Dobra, so I have some medical equipment on me. Oh? Dobra, z małem widzę nie mamy co, co gadać nawet. Nie nawet interakcji, oh, nice. Nice. co za skurwol is jakiś. jakiś. Możeżesz ty chuju, jeden ty. Do you know his voice? Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine. It's fine? He thinks he can get inside. How do you know what he thinks? You're checking the locks. Look, I can handle this on my own. We do not need your help. Nikki, I can find this guy. Hey, okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse. Better go. Yeah, I think that's a good idea.

Kuźba, żeby mi tylko FPSy nie spadały. Kurczę, bo w pewnych momentach jakoś dziwnie się gra, zachowuje i kilka razy mi FPSy spadły, i to tak naprawdę mocno. Jakby go to obezwładnić, kurde. Się zastanawiam. Jeszcze auto mam takie zajebiste, że to jest głowa mała.

And a kid. I, I, this feels wrong, that's the point. Someone paid this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that? Don't hold that up Did you get anywhere with Deadset? Any of those CTOS hacks? Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time. Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call? How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here? It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him. Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see. Okay. If I can hack CTOS inside the Loop, then I should be able to pinpoint the source of that call. Let's do that. Loom's building a new CTOS center in the Loop. It's perfect. DevSec tried to attack that center last moment.

Mmm, dobra, czekajcie, niech się wczyta. O, jest. Dobra, tutaj mamy kampanię. Więc jedźmy sobie do kolejnej misji. Bo przydałoby się. A chuj, tam pochakujmy. A co? Niech się dzieje, nie? Shit. Strasznie źle się tutaj w tej grze moim zdaniem prowadzi samochody są masakrycznie głupie. O! To to ja lubię. Dobra. Wścig naprawmy. Okej, okay, dobra. Tutaj mamy misję. Aha, sklep z bronią, nice! Nice Wyposażony, ale tak, eee, granatniki i karabiny, snajperskie karabiny szturmowe, pistolety, maszynów i, i strzelby. Hmm, pistolety to ja mam i mam. Um, dobra, I to jest mój hajs. Portfel, dobra, 8 mam. Na snajperkę to mi pewnie nie stać. Co? Czym jest stać? 4 SWD. Łoł wow. M107. Ja pierdzielę jakie to są zajebiste bronie. Jestem w szoku. Dobra, może kurczę. Hmm, co by tu kupić takiego fajnego?

Wow! Te auta mają jakoś kuźwa z tą taką dziwną reakcją, spóźnioną zajebiście, nie? Nie wiem czemu tak jest, ale jest to zajebiście dziwne. Oops. No, to jest już jeden kolej za bramą o oh, Bra tam widzę mamy alarmy jakieś i cuda inne Hm. Jebsz ma to! <laughs> to jest zajebiste. Tak, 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 chodźcie tutaj, chodźcie tutaj! jep O to chodzi, o to chodzi! Dobra, tutaj możemy sobie pohakować te pierdółki. Jak on by wszedł pod ten podnośnik, byłoby zajebiście. Hm. Nie. nie, nie, nie. Abo. Szkoda, że on nie chce wejść pod ten podnośnik. Kurczę. O, coraz ich więcej. Dobra, a spróbujmy sobie wyjść z tego. Coś tam odblokowałem. Zblokowaliśmy strażnika z kodem dostępu. Haha, to ha, ha. zabawne. Tędy raczej nie przejdę. To się nie wdrapie? Raczej nie. Zobaczmy, może gdzieś od tej strony jakieś będzie fajne wejście, nie? nie chociaż wątpię. Nie od strony budowy trzeba tak czy siak wejść. Niep. I napoje się sypią. Ale ich tu jest, ja pierdzielę. Przecież ja się tam nie wbiję tak na jolo. Bo będzie po mnie od razu. Dobra, weźmy sobie broń, wyciągnijmy. Łoł, wow, nie to. No, wiem, że na teren zastrzeżony. Tam jest koleś i on idzie w naszą stronę. Jakiś żurawia. Ciekawe co to jest. Out there? Aha! Lol, jaka bajera. No to ja raczej nie przycyluję. Ups. dobra, mamy to, jaka piękna bania. Ale raz na no zobaczył tego trupa. Kolejna bania. Dobra, dwóch jeszcze mamy tutaj. O, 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 -o. o, -o fak. Chyba mamy. <ścoughs> Boże, jak mi gardło truluje, to jest głowa mała. Chyba mamy już ten. Przejdźmy na tą stronę. Nie chcę teraz z kamery korzystać. I piękna bania. Boże, w ogóle skonja mam tyle naboi? Masakra. Eee. Które się wychodziło za zasłony? Spacją? Chyba spacją. What the fuck? Ojej, co to ma być w ogóle? Serio? O, coś mnie tam namierza. Jasny chuj pierdzieleni. Co, jeszcze raz to musimy kurcze hakować? No, o, jasne, że tak. Dobra, tu już mniej więcej wiemy o co kaman. Dobra, tutaj, tutaj. Ok, dobra, mamy to. Wow. Eee, aha. Na czas. you mean you're in the ctos already i'm looking at the network as we speak you got your access and i've got mine profiler system's online everybody's nasty little secrets at the click of a button this thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this. Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network. If I can see them, they can see me. Alright. I gotta move. I mean a lot of noise here. Give me time to track your caller. I'll be in touch. <coughs>

Dobra, słuchajcie kochani ee, zdałoby się ee, wybrać nam się Wybrać nam się zdałoby się Na przykład gdzie? Na przykład, uuu To połączenie z dzielnicą, lol Nice Eee, właśnie, do kryjówki

Dobra, niech nam się jeszcze raz zapisze gra Wiecie, że tak powiem dla bezpieczeństwa, nie? Dobra, okej, okay, gra zapisana. W takim razie kochani, ja się będę z wami żegnał. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go coń, zostawić łapy w górę. No i do zobaczy skawy kolejnym trzymajcie się. Hej!